Witamy bardzo serdecznie. Piąty dzień czerwca, jest bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że za kilka dni będzie równa piękna, równie piękna pogoda. A spotykamy się tutaj nie bez powodu, o czym chyba świadczy chociażby ten baner, na którego tle stoimy, czyli Suwałki Street Festiwal, wydarzenie, które odbędzie się w najbliższy weekend, w piątek i w sobotę. Program naszpikowany atrakcjami. O tym za chwilkę powiedzą, powiedzą osoby, które będą występowały podczas tej konferencji. A pragnę powitać pana Mirosława Zajkę, zastępcę dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach, panią Lucję Januszko z Suwalskiego Ośrodka Kultury, stojących obok mnie młodych dżentelmenów, tegorocznych maturzystów, przedstawicieli Młodzieżowej Rady Miasta. Ten podmiot istnieje, ma się dobrze, a jego efekty, o jego efektach działalności usłyszycie dzisiaj Państwo podczas spotkania prasowego. A po drugiej stronie w niebieskiej koszulce, również kryjący się przed słońcem, okularami, Adrian Rentel. O Adrianie mogę powiedzieć dużo, ale powiem w wielkim skrócie. Pedagog, streetworker, pracujący z młodzieżą na co dzień, twórca internetowy i tutaj chyba postawię póki co przecinek, ewentualnie uzupełnię w dalszej części dzisiejszego spotkania. Szanowni Państwo, Suwałki Street Festiwal, którego głównym organizatorem jest Ośrodek Sportu i Rekreacji w Suwałkach, ale oprócz tego Suwalski Ośrodek Kultury, wspomniana Młodzieżowa Rada Miasta, jak również wszyscy inni pozostali partnerzy, którym, którym bardzo, bardzo dziękujemy za zaangażowanie. To wydarzenie z pewnością bardzo długo oczekiwane. I tutaj na chwilkę zawieszę swój głos, a, a przekażę go panu dyrektorowi Mirosławowi Zajce. Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za zaproszenie na konferencję. Oczywiście Ośrodek Sportu i Rekreacji jest tutaj głównym inicjatorem tej imprezy. Imprezy dwudniowej, która będzie miała miejsce właśnie, najwięcej tutaj będzie się działo w tym, w tym właśnie miejscu. E, impreza jest naszpikowana różnymi e, działaniami. Będą to koncerty, pokazy, turnieje, e, gry i zabawy. E, Także ukierunkowana jest przede wszystkim na młodych, także każdy sobie będzie mógł coś tam dobrać do własnego, do własnej potrzeby. Jeżeli chodzi o, o tą imprezę, Ośrodek Sportu i Rekreacji. Więc sport i rekreacja jest w naszej nazwie i my promujemy właśnie między innymi ruch, wypoczynek na świeżym powietrzu, a chodzi przede wszystkim o to, żeby wyprowadzić ludzi z domów na świeże powietrze, żeby te osoby zaczęły się zdrowo, zdrowo żyć, no mówiąc kolokwialnie.
W ruchu, w, w, w różnych inicjatywach sportowych. Wiadomo, że na dzień dzisiejszy bardzo mamy taki problem z, komputer, z komputerami, z, z, ze smartfonami. Młodzi ludzie siedzą często w domach pozamykani gdzieś tam w czterech ścianach. Dochodzą też różnego rodzaju uzależnienia, narkotyki i tak dalej. Tutaj przede wszystkim my mamy promować zdrowy tryb życia. A jeżeli chodzi o, o, o tą imprezę, chcielibyśmy też również podziękować wszystkim partnerom, którzy dołączyli się do, do, do tej imprezy. Chcielibyśmy podziękować za dofinansowanie tej imprezy Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, a szczegóły tego programu to za chwilę tutaj koledzy powiedzą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję panie dyrektorze. No właśnie w wypowiedzi pana dyrektora dużo było o aktywizacji, a o potrzebie aktywizacji młodzieży chyba najwięcej tutaj wśród nas może powiedzieć stojący obok mnie Igor oraz Miłosz, ale oddam głos tutaj osobie, która pracuje na co dzień z młodzieżą i, i dostrzega ich problemy. Adrian Rentel, bardzo proszę.
E, Dziękuję bardzo. E, Witam Państwa bardzo serdecznie. No oczywiście aktywa- aktywizacja młodych ludzi, e, zwłaszcza przez takie działania, jest e, mega, mega potrzebna, zwłaszcza że w naszym mieście m, tak naprawdę e, tego typu działania zaczęły się tak naprawdę od niedawna. E, A chcemy też pokazać celowość, e, bo zauważyłem e, jakby przy pracy z młodzieży, że e, podczas e, pracy z nią e, ta celowość jest mega istotna. Jeżeli m, młodzi ludzie mają cel, e, pokażemy, że możemy robić coś zupełnie innego niż e, to, co robi środowisko dookoła nas, to tak naprawdę e, jesteśmy w stanie wyciągnąć ich e, z różnych sytuacji. E, Ja osobiście też mam teraz e, kilku takich podopiecznych, którzy e, są w różnych sytuacjach i materialnych, i z różnych rodzin. I dzięki temu, że pracujemy razem właśnie poprzez sport, e, poprzez aktywizację, to e, naprawdę widać, że fajnie się rozwijają i na przykład obecnie przygotowujemy się do zawodów. E, Dodatkowo chciałem jeszcze tylko wspomnieć o tym, że e, dzięki temu, że jest to sport miejski, e, to w większości wypadków jest e, dostępny dla każdego, e, bo tak naprawdę potrzebujemy albo bardzo małą ilość sprzętu, albo w ogóle go nie potrzebujemy, jak chociażby parkour, którym e, zajmowałem się przez e, kilka dobrych lat e, wstecz. E, Więc e, serdecznie zapraszam na tą imprezę. No i chyba tyle z mojej strony. Dziękuję.
Dziękuję. Tutaj, skoro wspomniałeś o parku, parkurze, to wspomnę tylko, że Adrian Rentel jest inicjatorem, pomysłodawcą projektu, który zwyciężył w Suwalskim Budżecie Obywatelskim i dzięki tutaj zaangażowaniu powstał pierwszy chyba w województwie podlaskim, z tego co pamiętam, parkour, jeden z największych w Polsce parkour połączony ze street workoutem.
Szanowni Państwo, zapraszając Państwa na, na konferencję również telefonicznie usłyszeliśmy, że dobrze by było, aby tych informacji jest bardzo dużo, bo rzeczywiście program jest bardzo, bardzo obszerny i żeby te informacje uporządkować, stąd też dzisiejsza konferencja. I pozwolę sobie tak w telegraficznym skrócie powiedzieć, co czeka mieszkańców naszego miasta, szczególnie tych młodych, chociaż tak jak już tutaj padło, zapraszamy również i nieco starszych, i tych bardzo młodych. Wyjaśnię, co się będzie działo już w piątek. Miejsce nie jest przypadkowe. Pamiętacie Państwo, w ubiegłym roku tutaj rozpoczęliśmy taką imprezę Suwałki Street Night i w tym roku w piątek również będzie ta, ta część Suwałki Street Festiwal nazywa się właśnie Suwałki Street Night. Ona odbędzie się właśnie tutaj przy ulicy Dwernickiego. Zamykamy odcinek od ulicy, od skrzyżowania z ulicą Noniewicza do wyjazdu z parkingu, z parkingu podziemnego centrum handlowego. Będzie mnóstwo aktywności, będzie mobilny skatepark, przyjeżdża do nas z Polski blisko dziesięć elementów z instruktorami, więc zapraszamy tych wszystkich, którzy na, na co dzień jeżdżą, między innymi nad Zalewem Arkadia. Będzie, będą warsztaty Freestyle Football, przyjeżdża do nas Miłosz Stopiński, influencer, specjalista od trików piłkarskich, znany jako ten od piłki. Naprawdę fantastyczny, fantastyczny występ, specjalny program przygotowany właśnie dla, dla Suwałk oraz no, przede, przede wszystkim warsztaty, które poprowadzi dla suwalskiej młodzieży. Przyjeżdżają również do nas tancerze z Domu Latających Tancerzy z Białegostoku, którzy zaprezentują się w tańcu stricte związanym z, z ulicą, czyli breakdance, ale następnego dnia poprowadzą warsztaty w Suwalskim Ośrodku Kultury. Będzie też mnóstwo innych aktywności, jak strefa street tenisa, jak strefa parkouru, dzięki współpracy między innymi z Movement Arena. No i jeszcze raz podkreślę wiele, wiele innych atrakcji, ale taką wisienką na torcie to będzie, tak jak w ubiegłym roku, o godzinie dwudziestej pierwszej przejazd ulicami miasta na Suwalskie Bulwary, gdzie zakończy się ta, ten pierwszy dzień Suwałki Street Festiwal. Zakończy go pokaz ognia, takie fire show w wykonaniu Gore. Myślę, że warto z nami dotrzeć. W ubiegłym roku blisko trzysta osób przyjechało na rol, rolkach, klotkach, hulajnogach, wszystko co posiadało kółka i do tego aktywnego udziału w takiej formie również zapraszamy w tym roku. Tyle jeżeli chodzi o piątek, a bardzo bogaty program, sobotni program, no to o tym więcej powie Miłosz, między innymi Miłosz Berezecki. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przede wszystkim warto wspomnieć, że cała impreza podzielona jest tak naprawdę na trzy części. Pierwsza część pod tytułem Suwałki Street Night odbędzie się siódmego czerwca, a dwie następne ósmego czerwca, czyli Suwałki Street Art oraz Suwałki Street Camp. Ja zajmę się tą drugą, mianowicie Suwałki Street Art. Jest to dzień, w którym Na główny cel postawimy sobie sztukę uliczną. Zaczniemy od takich rzeczy jak konkursu graficiarskiego, w którym pula nagród wynosi aż do sześciu tysięcy złotych. Zorganizowana zostanie również strefa kustomizacji obuwia, na której będzie to można samodzielnie wykonać yy, yy,
No, spersonalizować swoją, swoją odzież.
no, sperso- spersonalizo- spersonalizować swoją odzież. Eee, następnie
Program jest bardzo bogaty.
program jest bardzo bogaty, wobec tego lepiej posłużyć się czymś, aby nie pomylić się, na przykład w godzinach. Eee, również będzie strefa kredy, na której to będzie można e,
No właśnie, pomalować troszeczkę na, na tych przestrzeniach płaskich.
pomalować troszeczkę kredą. E, odbędzie się również strefa gier planszowych, e, w której to będzie można wziąć udział w takim turnieju w planszówkach.
Tutaj dziękujemy za wsparcie, przepraszam, Mrocznemu Bractwu, które będzie prowadziła tę strefę.
Tak, oczywiście. Oraz o dziesiątej trzydzieści w Suwalskim Ośrodku Kultury przy ulicy Papieża Jana Pawła drugiego na sali Soku odbędą się warsztaty breakdance zorganizowane przez Dom Latających Tancerzy.
No i może pozwól, Miłosz, że przejmę od ciebie pałeczkę, bo no dziękuję, ja potrzebuję.
Proszę bardzo. A, dobra, profesjonaliści nie potrzebują.
E, kilka słów może jeszcze na temat e, spotkań, które nas czekają tego dnia, bowiem e, o godzinie dziesiątej trzydzieści rozpocznie, rozpocznie się cykl warsztatów Szkoła bez hejtu i używek. E, pierwsze spotkanie z Pawłem Pasiakiem, znanym nam wszystkim. Jest to tre-, trener sekcji bokserskiej w Ośrodku Sportu i Rekreacji, a także e, trener, który współpracuje e, z kadrą e, bokserską województwa podlaskiego. E, kolejne spotkanie z Martą Florkiewicz-Borkowską, e, edukatorką, e, animatorką, laureatką e, Nagrody Nauczyciel Roku dwa tysiące siedemnaście, a także e, Nagrody imienia Ireny Sendlerowej. No i o godzinie dwunastej e, spotkanie z Marcinem e, Kuszewskim, znanym w większości e, pod pseudonimem Prawo Marcina. Tam porozmawiamy na temat jego, między innymi na temat jego książki, którą w tym momencie trzymam. E, no ale także będziemy mówić głównie o, o uzależnieniach i o tym, w jaki sposób ze sobą też rozmawiać.
Dodam tylko, że po sąsiedzku tutaj przy, a, na boisku do sportów chyba ulicznych, tak to trzeba powiedzieć, odbędzie się drugi turniej streetballa organizowany wspólnie z Suwalską Spółdzielnią Mieszkaniową.
A dodatkowo o godzinie czternastej zaprosimy mieszkańców miasta na ulicę Moniuszki, gdzie odbędzie się Pump Track Challenge w ramach właśnie tego, wyda- właśnie tego wydarzenia. Kilkudziesięciu pasjonatów dwukółek zmierzy się w przejeździe, przejeździe na czas. Ale to nie koniec, ponieważ taką, tak jak już Miłosz powiedział, Suwałki Street Festiwal jest podzielony na, na bloki, a tym blokiem jest również Suwałki Street Vibes. I to jest koncert, na który czekała z pewnością suwalska młodzież, ale o tym więcej Lucja Agnieszka z Suwalskiego Ośrodka Kultury.
Teraz kilka zdań właśnie o wspomnianym koncercie. ósmego czerwca wieczorem o godzinie dziewiętnastej zapraszamy wszystkich do hali Suwałki Arena, gdzie przygotowaliśmy dla Państwa prawdziwą ucztę dla miłośników rapu. Przed Państwem wystąpi Guzior i O co chodzi, że wszystkim znane postaci sceny muzycznej. Support zapewni Kumi. Bilety są nadal w sprzedaży, dostępne są w kasie S O K, online oraz za pośrednictwem portalu Going. Zachęcam wszystkich do obserwowania wydarzenia, koncertu, gdzie będziemy dodawać różne informacje dotyczące kwestii organizacyjnych koncertu, o której mogą się już Państwo pojawić, jeżeli chodzi o otwarcie bramek. Po koncercie przygotowaliśmy również imprezę z D J-em, także też moc atrakcji. Zachęcamy i zapraszamy.
Dziękuję, dziękujemy bardzo. Nawiążę jeszcze tylko do tego, co powiedział pan dyrektor Mirosław Zajko. Suwałki Street Festiwal, tegoroczna, tegoroczne hasło tej imprezy to ulica wolna od nałogów, zadanie dofinansowane ze środków Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Ulica wolna od nałogów. Chcemy, aby tym nałogiem, który ma bardzo dobry wpływ na nasze życie, to, to aktywność fizyczna i do tego pragniemy wszystkich Państwa zachęcić. Przypomnę raz jeszcze, siódmego i ósmego czerwca tutaj spotykamy się przy ulicy Dwernickiego, aby na chwilę zamknąć ulicę, nieco zwolnić, ale za chwilkę przyspieszyć w ramach przewidzianych atrakcji. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za udział w dzisiejszej konferencji. Jeżeli są pytania, to jest ten czas, aby, aby je zadać, a my jesteśmy gotowi, aby na nie, na te pytania odpowiedzieć.
Jak z zainteresowaniem biletami, bo swego czasu ratusz prosił o audycję też, bo nie schodziły chyba tak, jak tego oczekiwano.
Teraz sytuacja wygląda lepiej, zdecydowanie lepiej. W tym tygodniu poprzedzającym właśnie koncert widzimy znaczny wzrost sprzedaży W porównaniu z...
To, to pewnie ta audycja zrobiła swoje.
Na pewno audycja <laughs> wiele tutaj pomogła. Aczkolwiek myślę, że też wiele osób kupuje bilety na ostatnią chwilę, gdzieś nie są pewni swoich planów. Więc liczymy na to, że jednak arena się zapełni. To też widać po, po wzroście zainteresowania.
To jaki odsetek został zbity?
Połowa.
Bardzo proszę, jeżeli są pytania, to jesteśmy gotowi. Jeżeli nie, to dziękuję, ale z...
Może, Kamilu, gdybym, gdybym mógł jeszcze dodać jedną rzecz.
jeszcze tak? To?
E, Suwałki Street Festiwal to jest wydarzenie, którego w Suwałkach jeszcze nie było, więc e, jest ono całkowicie skierowane w stronę osób młodych, ale i nie tylko. Więc czekamy na, e, na wszystkich, którzy będą, e, będą chcieli z nami, z nami świętować. Pokażmy, że Suwałki są miastem otwartym. Wyjdźmy na ulicę e, i spędźmy wspólnie czas, bo o to nam wszystkim chodzi.
Był pan tak uprzejmy, sprecyzował tą granicę młody, nie młody.
Może być, e, może być osoba młoda, może być też osoba młoda duchem.
Ale ta definicja tej młodości kończy się na cyfrze.
Panie redaktorze, jeżeli,
W moim wypadku nie ma takiej granicy.
To czuję.
jeżeli mogę wejść i, i troszeczkę rozwinąć tę wypowiedź, Europejska Stolica Młodzieży definiuje, kogo uważa za młodzież. To jest przedział wiekowy od dziesiątego do trzydziestego roku życia. Co nie zmienia faktu, panie redaktorze, że my też możemy wziąć udział.
Ja jeszcze tylko dopowiem, że Suwałki Street Festiwal jest sobie klocki Lego od pierwszego do dziewięćdziesiątego dziewiątego.
Okej.
Łapiesz się. Według, według pana się łapie, ale według...
Dziękujemy Państwu.
Ja myślę, ja myślę, że to zależy głównie od nas, czy się określamy na młodych, czy nie. To wszystko zależy od naszego podejścia.
A my czekamy na wszystkich.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za udział w konferencji i zapraszamy oczywiście siódmego i ósmego czerwca. Dziękuję.